Witam Was w kolejnym odcinku z serii Amerykański Sen. A dzisiaj akcja opryski. Wyszły już takie chwasty, jak widzicie. Co prawda tutaj, no może one nie są jeszcze jakieś nie wiadomo jak duże, ale trzeba je po prostu zlikwidować od razu, bo nie ma co się z nimi pieścić. Trzeba od razu je... Ale nie, spory już ten opryskiwacz, bardzo fajnie, dobrze. Nie będę teraz wymieniał opryskiwacza przez jakiś czas przynajmniej. Dobra, przejdziemy nawet po tej części, gdzie niby te chwasty nie wyskoczyły. No bo jednak lepiej... Od razu sobie jeszcze włączymy G P S a. No i pięknie. Tylko jeszcze jedna rzecz, musimy sobie linię wyłączyć, żeby to dobrze wyglądało. No i dobra. Także opryskiwacz jestem zadowolony, bo będzie, jest większa szerokość robocza, no i większa pojemność, więc teraz na spokojnie będę sobie już działał na większych polach, a tych większych pól teraz będę chciał dokupić więcej. Na pewno też, nie wiem czy na następnym odcinku już, ale może już w następnym odcinku pojawi się też nowy ciągnik. Nie będzie on co prawda większy od tego John Deere'a. Mocowo będzie, nie wiem czy nie taki sam dokładnie, ale na razie nie chcę iść jeszcze w większy ciągnik, gdyż farming niestety nie daje maszyn. Te maszyny, które dali ostatnio, to jest żart jakiś, bo dali, no wiadomo, dali ten ciągnik M F A, który jest spoko, ale tak poza tym, jak patrzę na te maszyny, to dali same duże maszyny albo takie, które mogliby dać za dwa miesiące. Więc farming nie uczy się na, na błędach, nie daje małych maszyn. Oprócz tego ciągnika małego naprawdę sobie kpią, bo nie wiem, nie wiem od czego to zależy i czy naprawdę oni nie będą dawać tych małych maszyn. Nie wiem, jaki jest plan działania. No ale cóż, no już trzeba, trzeba naciskać na farminga, na Giantsa i mo- może coś się zmieni.
Także podsumowując, mapa ok, spoko, pod, pod najnowsze D L C na pewno się przyda. Te maszyny oczywiście są fajne, ciężarówki. Ja, ja nie mówię, że źle, że oni dodają maszynę. Tylko dlaczego nie dodają na początku tych mniejszych maszyn, które by się przydały teraz? To nie wiem, a za niedługo jak dodadzą te małe maszyny, no to już większość będzie grała na dużych. No może oczywiście to nie tak będzie działać, no bo wiadomo, ja tam na przykład to robię tak, że gra mi na małych cały czas, no ale jednak teraz tym bardziej by się przydały te małe. Dobra, muszę sobie wyświetlić linię przejazdu. No i to, o, to jest właśnie też ten problem, że Farming nie dodał tych linii, wyłączania linii. Jest już modyfikacja, co prawda, na to, ale nie zdążyłem jej pobrać, bo miałem problemy z ModHubem, bo się nie chciały mody pobierać. Kurczę, była tu ta linia, mi się wyświetlała. Dobra, jadę po, po ścieżkach, nie będę tych linii się słuchał. To nie ma sensu. Jedziemy na tak zwanym manualu. Jeszcze ze dwa, trzy przejazdy i tak naprawdę mamy skończone pole. No, przy tej szerokości roboczej teraz to naprawdę hektar będzie schodził nieźle. I to jest właśnie ten opryskiwacz właśnie, ten, który kupiłem, to jest właśnie opryskiwacz z dodatku, znaczy z dodatku, z y, ostatniej aktualizacji. Nie wiem, i ta mapa była teraz na przykład dobrym pretekstem, żeby dodać jakieś maszyny Horscha, nie wiem, talerzówki chyba były. Nie wiem, to oni dodali jakieś losowe maszyny też. Mogli dodać i te większe i parę cz-, czterometrowych. Mogli się skupić na maszynach. Typowo, no nie wiem. Nie potrafię zrozumieć logiki Giantsów. Ale ładna pogoda się nam ten, na te po-, przedwieczorne opryski <clears throat> trafiła.
No i dobra. Zjeżdżamy na drugie pole. Te drugie jest mniejsze, więc tam nam się już nie zejdzie tyle czasu, co tutaj. Ale też to jest rzepak. Także rzepaki mamy ogarnięte. Jak widzicie tutaj ten silos po lewej stronie, to już fermentacja się zakończyła, więc też za niedługo będzie sprzedaż. No jestem ciekawy, jak ta kiszonka mi wypali. Czy to się opłaca w ogóle. Nie dobra, tutaj też takie małe pole to na manualu polecimy, nie ma sensu tutaj się rozdrabniać z tym. Widzowie, jeśli spodobał wam się ten odcinek, możecie zostawić subskrypcję oraz łapkę w górę. Z góry dziękuję. To motywuje mnie do dalszego nagrywania. Dobra. No i praktycznie teraz to już na raz to poleci, więc naprawdę jeszcze jeden przejazd będzie. Także jest naprawdę, jest szerokość robocza. No to dobrze, bo te opryski to też jest taka, jednak nie ma co ukrywać, taka dosyć nużąca. Pod kątem tego, że nie za wiele się dzieje na ekranie. Parę chwastów mi znika i to tyle, nie?
Dobra, muszę to złożyć, bo widzę, że się nie zmieszczę. Dobra. I ostatni przejazd. No to już wąski, to chyba sobie trochę rozstawimy, że tak powiem, sekcję. Wyłączę część sekcji, tak mi się wydaje. Na razie to chyba jedną wyłączę. Na dwadzieścia cztery sobie skrócimy. No myślę, że to wystarczy, ale teraz już schodzimy z sekcjami na piętnaście. Idealnie. No i dobra, tyle zostawię już. Nie ma co też na siłę oszczędzać. Także akcja opryski zakończona. Dwa pola naprawdę w bardzo krótkim czasie. Odcinek nie trwa jeszcze, no teraz chyba około dziesięciu minut. Udało się w dwa, tamto pole naprawdę duże, te po powiększeniu nie aż takie wcale też małe. Także co, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka do końca. Widzimy się w następnych. Cześć!